Witajcie w nowym odcinku podcastu. Dzisiaj opowiem o Dominice Serowskiej, czyli nowej partnerce Marcina Hakiela i matce jego syna. Jaka jest, czym zajmowała się przed poznaniem Marcina? Zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a teraz do wysłuchania nowego odcinka. Dominika Serowska przyszła na świat 17 stycznia 1992 roku. Jest zodiakalnym koziorożcem, obecnie ma 33 lata. Jest partnerką Hakiela od około 2 lat. Po nawiązaniu związku z tancerzem stała się postacią medialną. 4 grudnia 2024 roku powitali na świecie swojego synka, któremu dali dosyć charakterystyczne imiona – Romeo Jeremi. Jej inspiracją w nadaniu imienia była Victoria Beckham, która tak właśnie nazwała swojego syna. Ale wróćmy do początku, jak w ogóle zaczęła się znajomość z Marcinem Hakielem i czym wcześniej zajmowała się Dominika. Dominika zajmowała się marketingiem, a później pracowała jako redaktorka programów lifestyle'owych w stacji TVN. Zanim poznała Hakiela, była w 10-letnim związku. Do tej pory utrzymuje kontakt z byłym partnerem. Marcin pisał z nią na Instagramie. Do pierwszego spotkania doszło w restauracji blisko mieszkania Serowskiej. Dominika w wypowiedzi mówiła, że spotkała się z nim dla ciekawości. Sam Hakiel na spotkanie przyszedł bardzo zestresowany. Dominika w wywiadach mówi, że potrzebuje czasem samotności. Jest introwertykiem, lubi swój świat. Lubi także czasem zamknąć się w pokoju i pobyć po prostu sama. Nie potrafi być z kimś 24 godziny bez przerwy. Twierdzi, że każdy potrzebuje swojej przestrzeni i swojego momentu. Żyje po prostu po swojemu, jest wielką fanką Beyoncé. W jednym z podcastów na kanale Kozaczek TV Dominika mówiła o tym, że ślub nie jest dla niej bardzo istotny. Nie jest związana z kościołem, ale chodzi jej bardziej o kwestie formalne. Jej wymarzonym pierścionkiem jest pierścionek od Tiffany'ego, taki sam jak ma Marina Łuczenko. Pierścionek jest bardzo drogi, ale jak wspominała Dominika, z innym ma do niej nawet nie podchodzić. Wiele odbiorców zarzuca Dominice, że jest Hakielem dla pieniędzy. Serowska w Kozaczek TV mówi: jakbym miała wybrać życie dla pieniędzy, to zostałabym w swoim poprzednim życiu. Ślub planują zrobić po swojemu, z dala od mediów. Nietradycyjnie, tylko na przykład na Malediwach lub Dominikanie, w kameralnym gronie. Nie wyobraża sobie polskiego wesela z zajazdem i salą weselną. Dominika chciałaby klamrą zamknąć swoją relację z Marcinem. Właśnie poprzez ślub, ale dodaje, że małżeństwo jest tylko dodatkiem w relacji, ważna jest dla niej pasja, miłość i chemia, bo właśnie to jest najważniejsze w związku.
Dominika w podcaście dla Kozaczek TV twierdzi, że Hakiel nie ma zbyt dobrej relacji ze swoją byłą żoną, czyli Katarzyną Cichopek. Skupiają się głównie na wychowaniu dzieci, a ich kontakty są bardzo ograniczone i formalne. Serowska mówi, że na to, co Hakiel wie i ma na Cichopek, to i tak bardzo mało się wypowiedział na jej temat. Dominika powiedziała także, że Cichopek kopała dołki pod Hakielem. Uważa, że Marcin jest bardzo dyplomatyczny w swoich wypowiedziach na temat byłej żony. Jej zdaniem układ naprzemiennej opieki, jaką ma Cichopek i Hakiel nad dziećmi, nie sprawdza się w takiej sytuacji, gdy dwoje rodziców się nie lubi. Serowska nie kryje również, że relacje z dziećmi Hakiela bywają trudne. To rzekomo przez Cichopek Marcin stracił pracę w Tańcu z Gwiazdami, ponieważ jego była żona przeszła do Polsatu. Serowska w podcaście Kozaczek TV mówi: Katarzyna blokowała Marcinowi wiele rzeczy. Wiem, że chciała zablokować mu wywiad u Wojewódzkiego, u żurnalisty, ale jej się nie udało, bo nie ta stacja. Tam nie dotarła jeszcze i chyba jednak nie te wpływy. Dominika otrzymała pisma przedprocesowe od byłej żony Hakiela. Serowska mówiła, że to właśnie ona i Marcin są bardziej elastyczni. To druga strona robi większe problemy. Serowskiej przeszkadza czasami, że Marcin na wszystko się zgadza, bo nie jest przecież chłopcem do bicia. W podcaście dla Kozaczek TV mówi: gdy dziecko przychodzi z drugiego domu nastawione przez matkę negatywnie do mnie czy do Marcina, to nie jest miło i przyjemnie. Bywa ciężko, niezręcznie i nieprzyjemnie. Uważa także, że Kasia Cichopek stworzyła swój publiczny wizerunek, którego się trzyma, a tak naprawdę jest zupełnie inną osobą. Dominika nie kryje, że ma bardzo dobrą relację z Pauliną Smaszcz, byłą żoną Macieja Kurzajewskiego. Serowska ostatnio wzięła udział w programie Królowa Przetrwania. To dla niej nowy etap, wyjście ze strefy komfortu i szansa, by pokazać się w całkiem innym świetle. Hakiel zachęcał ją do uczestnictwa w nim, podobnie jak Paulina. Samo uczestnictwo w Królowych było ciężkie dla Serowskiej, ale są też pozytywy, bo polubiła się z Karoliną Pajączkowską, Dominiką Tajner i była pozytywnie zaskoczona Mają Rutkowski. Uważa, że jest fajną babką z poczuciem humoru. Nie wszystkim podoba się medialna aktywność Dominiki. Internauci zarzucają jej, że chodzi po portalach plotkarskich i udziela wywiadów, bo w ten sposób chce zabłysnąć, że tak naprawdę nie kocha Hakiela, że jest narcyzem, uwielbia samą siebie, jest toksykiem i że współczują Hakielowi takiego związku.
Dominika Serowska to przykład osoby, która z pracy za kulisami przeszła do bycia osobowością publiczną. Łączy macierzyństwo, życie prywatne i intensywnie budowaną obecność medialną. Nie boi się wyzwań. Wydaje się, że związek z Marcinem i rola matki dały jej nową perspektywę, ale też otworzyły drzwi do show biznesu, którego wcześniej unikała. A wy co sądzicie na jej temat? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.